Dzień dobry, klaso siódma. Pora na kolejną zdalną lekcję z języka angielskiego. Będziecie mogli sobie odtworzyć tę lekcję z YouTube'a na spokojnie i w dowolnej chwili, tak jak poprzednio. Mam nadzieję, że wszyscy zdrowi, ja też, także zaczynajmy. Ostatnio czytaliśmy krótki tekst o działalności charytatywnej. Dziś podsumujemy sobie wiadomości z działu numer pięć. I oto jakie cele przygotowałem dla Was na dzisiejszą lekcję. Takie dwa najważniejsze cele. Pierwszy cel. Przypomnimy sobie zasady użycia czasu przeszłego present perfect. I drugi cel. Przećwiczymy sobie użycie tego czasu w zdaniach. To są takie dwa najważniejsze cele na dziś. A na początek przypomnijmy sobie właśnie to, co omawialiśmy na poprzednich lekcjach w ramach czasu present perfect. Słuchajcie, czas present perfect to tak naprawdę czas przeszły z wyrazami pomocniczymi albo have, albo has. Have jest używane w większości osób, ja, ty, my, wy, oni. Has jest używane z on, ona, ono. No i do tego dochodzą czasowniki regularne, które kończą się końcówką ed, albo nieregularne, które e, mają swoje e, formy, które trzeba po prostu zapamiętać i możecie je znaleźć u siebie na końcu podręcznika, e, gdybyście zapomnieli o jakichś. I słuchajcie, kiedy używamy tego czasu? Tego czasu używamy najczęściej, gdy nie chcemy przekazywać, kiedy coś się wydarzyło, tylko że w ogóle coś miało miejsce w przeszłości. Tego czasu używamy również wtedy, gdy czynność rozpoczęła się w przeszłości i ma związek z teraźniejszością. Na przykład, mieszkam tu od dawna. I've lived here for a long time. My moglibyśmy to zdanie przetłumaczyć jako mieszkałem tu od dawna, ale po polsku bardziej bliższa nam jest, bliższe nam jest tłumaczenie to, które ja napisałem tutaj. Mieszkam tu od dawna. Kolejne. Tego czasu używamy, gdy mówimy o tym, co wydarzyło się przed chwilą. Na przykład, dopiero co skończyłem gotować. I've just finished cooking. Czyli słowo just to jest takie słowo klucz, które też pojawia się w tym czasie często. Kiedy jeszcze? Gdy pytamy o czyjeś doświadczenia z życia. W sensie, czy ty kiedykolwiek, have you ever, czy ty kiedykolwiek byłeś za granicą? Have you ever been abroad? Co jeszcze? Gdy mówimy o doświadczeniach z życia, których nigdy nie mieliśmy, czyli używamy słowa never. I've never i możemy dodać jakąś czynność.
I również z takimi wyrazami jak for, since, czyli od jakiegoś czasu. For używamy do okresu jakiegoś, na przykład kilku dni, kilku godzin, kilku miesięcy. Since najczęściej do dat. Mamy też already, które oznacza już i stosujemy je w twierdzeniach. Yet, które oznacza e, już albo jeszcze. Już w e, przeczeniach, e, w pytaniach, przepraszam, a yet e, jako e, mm, have you ever been, have you done this yet? Czy już to zrobiłeś? Czyli yet stosujemy w pytaniach jako e, już i e, jeszcze e, w przeczeniach. I haven't done it yet, czyli jeszcze tego nie zrobiłem. To są takie słowa, które pomagają nam w rozpoznaniu tego czasu. I to jest tak tytułem przypomnienia dla Was. A teraz chciałbym, żebyśmy otworzyli nasze podręczniki na stronie sześćdziesiątej pierwszej i zajmiemy się ćwiczeniem numer trzy. Słuchajcie, polecenie tutaj brzmi następująco. Uzupełnij w zeszycie zdania, korzystając z form przeszłych present perfect, czasowników podanych w nawiasie. Czyli w nawiasie będziemy mieli podpowiedzi. I przykład pierwszy. Słuchajcie, mamy takie oto zdanie. Dan zebrać dwieście funtów na cele charytatywne. Raise jest e, czasownikiem regularnym, więc będziemy mogli dostawić tutaj końcówkę D. E, natomiast tutaj będziemy musieli się zastanowić nad tym, co wstawić w miejsce trzech kropek, oprócz raised, bo będziemy potrzebowali słówka pomocniczego albo have, albo has. I musimy zrobić coś takiego. Dan zebrał dwieście funtów na cele charytatywne. A jak to zrobić? Dan has raised two hundred pounds for charity. Dan zebrał dwieście funtów na cele charytatywne. Dlaczego wybraliśmy tutaj has jako słówko pomocnicze? Bo Dan to jest on. I to widzicie w tym na najniższym zdaniu tutaj na ekranie. On, czyli Dan. On łączy się ze słówkiem has e, jako słówko pomocnicze. I tutaj nie pasowałoby have, no bo Dan to jest trzecia osoba liczby pojedynczej. Tak wygląda przykład pierwszy. A teraz przykład drugi. My postanowić wziąć udział w sponsorowanym chodzie w następnym miesiącu. Słuchajcie, decide też jest e, czasownikiem regularnym, ale my potrzebujemy oprócz tego słówka pomocniczego.
Musimy zrobić takie zdanie. My postanowiliśmy wziąć udział w sponsorowanym chodzie w następnym miesiącu. We e, będziemy łączyć ze słówkiem have. We have, ale w skrócie możemy to zapisać poprzez apostrof V E. We've. To jest to samo. We've decided to do a sponsored walk next month. I tak wygląda przykład drugi. We've decided. My postanowiliśmy wziąć udział w sponsorowanym chodzie w następnym miesiącu. We've decided to do a sponsored walk next month. Przykład trzeci. Ty sponsorować Luisa w jego dobroczynnej jeździe na rowerze. Jak się domyślacie, musimy zrobić pytanie, które będzie po polsku brzmiało mniej więcej tak. Czy ty zasponsorowałeś Luisa w jego dobroczynnej jeździe na rowerze? I słuchajcie, sponsor to też jest czasownik regularny, wobec tego będziemy stosować tutaj końcówkę ed. Ale co zrobić z tym pierwszym, e, z tym pierwszym wielokropkiem? E, tutaj będziemy musieli spróbować wstawić czy. Ale jak zrobić czy po angielsku w tym czasie? Wystarczy słówko pomocnicze have albo has dać przed osobę. W tym wypadku nie będzie to has, bo has łączy się tylko z on, ona, ono. You łączy się z have, dlatego zdanie będzie wyglądało tak. Have you, czy ty, sponsored Lewis for his charity bike ride? Czy ty zasponsorowałeś Lewisa w jego dobroczynnej jeździe na rowerze? Tak wygląda pytanie w przykładzie trzecim. Przykład czwarty. Tutaj mamy przeczenie. W nawiasie jest never oraz do. Do samo, jeśli występuje, oznacza robić, ale jak połączymy to z innymi wyrażeniami, może oznaczać coś innego, w tym wypadku uczestniczyć. Ja nigdy nie uczestniczyć w sponsorowanym skoku akrobatycznym na spadochronie. I never do a sponsored skydive. I słuchajcie, dlaczego tutaj przetłumaczyłem never jako nigdy nie? Bo słowo never zawiera już w sobie słowo nie i dlatego nie będziemy robić drugiego nie poprzez słowo not na przykład. Nie będziemy tego dodawać. I zdanie musi po polsku brzmieć tak. Ja nigdy nie uczestniczyłem w sponsorowanym skoku akrobatycznym na spadochronie. A jak to zrobić? Trzeba po prostu dostawić słówko pomocnicze, potem wstawić never i do jest czasownikiem nieregularnym. Trzeba będzie to zamienić na formę nieregularną, czyli nie będzie końcówki ed, tylko coś takiego. I've never done a sponsored skydive. To jest napisane skrótem, możemy to też rozwinąć do I have never done a sponsored skydive. A done właśnie to jest ta forma przeszła czasownika do. Ja nigdy nie uczestniczyłem w sponsorowanym skoku akrobatycznym na spadochronie.
Przykład piąty. Tutaj też mamy przeczenie, ale nie poprzez słowo never, tylko słowo not. Not oznacza nie. Donate oznacza przekazywać, najczęściej na cele charytatywne. Jest to czasownik regularny. Ja nie przekazać żadnych ubrań na kiermasz dobroczynny. Do not donate any clothes to the bring and buy sale. I teraz po polsku musi to brzmieć tak. Jo, bo to jest imię żeńskie, nie przekazała żadnych ubrań na kiermasz dobroczynny. Czyli tutaj będziemy musieli dostawić jeszcze słówko pomocnicze e, albo have, albo has i donate zamienić e, na czas przeszły. A jest to regularne, więc będzie miał końcówkę ed. Czyli całość będzie wyglądała tak. Joe hasn't donated any clothes to the bring and buy sale. Joe nie przekazała żadnych ubrań na kiermasz dobroczynny. Dlaczego tutaj jest hasn't, a nie haven't? Bo Joe, tak jak mówiłem, to jest trzecia osoba liczby pojedynczej, czyli ona. Jeśli wstawicie za słowo Joe, imię Joe słowo ona, to czasownik się nie zmieni. I na tym rzecz polega, że tutaj pasuje trzecia osoba liczby pojedynczej, dlatego mamy hasn't. Ona nie przekazała żadnych ubrań na kiermasz dobroczynny, czyli Joe. A teraz chciałbym, żebyśmy przeszli dalej i zajęli się ćwiczeniem czwartym, też na stronie sześćdziesiąt jeden w naszym podręczniku. Polecenie tutaj brzmi: popraw w zeszycie niepoprawne, niewłaściwe gramatycznie zdania w czasie present perfect. Każde z tych zdań zawiera błędy gramatyczne. Błędne zdanie numer jeden. Beth have never done a sponsored swim. Beth nigdy nie uczestniczyła w sponsorowanym pływaniu. To, co jest po polsku, jest dobrze przetłumaczone, ale to, co jest napisane po angielsku, jest źle. Teraz, co tu jest niewłaściwego? Co jest nie, nie tak i dlaczego? Słuchajcie, te błędy ja będę zaznaczał na czerwono. Nie na niebiesko, na czerwono. Słuchajcie, Beth have to jest początek, na który musimy zwrócić uwagę. Słuchajcie, Beth to jest inaczej ona, a ona, she, nie łączy się ze słówkiem pomocniczym have. Have jest źle. Have jest niepoprawnie i to have trzeba zmienić, bo she, czyli ona, inaczej Beth, łączy się z has. Beth has never done a sponsored swim, czyli she łączy się ze słówkiem pomocniczym has, bo she to jest Beth w tym wypadku. I tak wygląda poprawnie zbudowane zdanie.
Błędne zdanie numer dwa. Have you raised ever money for charity? Czy ty kiedykolwiek zbierałeś pieniądze na cele charytatywne? Słuchajcie, tutaj e, powiedziałbym, że jedno słowo jest w złym miejscu w zdaniu. Nie chodzi o czasownik, tylko o słowo kiedykolwiek. To to słowo na czerwono jest w niewłaściwym miejscu. I to słowo trzeba przenieść. Tylko pytanie, czy do przodu, czy do tyłu. Jak się domyślacie z początku lekcji, to tam sobie omówiliśmy, jak po angielsku mówimy, czy ty kiedykolwiek. I słuchajcie, ever trzeba przenieść bliżej początku. W ten sposób. Have you ever raised money for charity? Teraz ever znajduje się we właściwym miejscu, bo tak zadajemy pytania, czy ty kiedykolwiek. Musi być słowo po słowie, tak jak w polskim. Czy ty kiedykolwiek, a nie wstawiamy tego po czasowniku. I tutaj jest dobrze napisany przykład. Idziemy dalej. Błędne zdanie numer trzy. I hasn't visited India, but I want to. Ja nie odwiedziłem Indii, ale chcę. Tutaj mówimy o swoim doświadczeniu z życia, nie podajemy kiedy, czy też braku doświadczenia. W tym wypadku mamy przeczenie, ale to przeczenie jest błędnie napisane. Co jest tutaj źle? Hasn't. Hasn't jest źle napisane. Słuchajcie, dlaczego hasn't jest źle? Bo mamy podmiot ja, czyli I. I nie łączy się ze słówkiem pomocniczym hasn't. Na pewno nie. Słuchajcie, I łączy się ze słówkiem pomocniczym haven't. Taka jest zasada. Jeśli większość osób łączy się z have, to te same osoby łączą się z haven't. Jeśli coś się łączy z has, to te same osoby łączą się z hasn't. Ha hasn't, tak jak było w, źle, byłoby dobrze, gdyby na początku był on, ona albo ono, a tutaj jest I. Dlatego to zdanie teraz jest dobrze. I haven't visited India, but I want to. Ja nie odwiedziłem Indii, ale chcę. Czwarte błędne zdanie. Have you seen the new adventure film? Czy ty widziałeś ten nowy film przygodowy? Słuchajcie, to też jest źle napisane zdanie. Gramatycznie źle. Bo see, jak widzicie, Nie jest, znaczy see jest formą teraźniejszą czasownika widzieć. To nie jest czas przeszły. Na pewno nie. To jest też czasownik nieregularny. Tutaj trzeba będzie, nie, dos-, nie dostawiamy D, tylko trzeba będzie inną literkę dostawić. Seen. Have you seen the new adventure film? Czy ty widziałeś ten nowy film przygodowy? Dopiero seen jest formą przeszłą. Nie see, tylko seen. Seen jest formą przeszłą czasownika widzieć. I to jest poprawnie zapisane zdanie. I błędne zdanie numer pięć. Alex was collected lots of money for charity, czyli Alex zebrał mnóstwo pieniędzy na cele charytatywne. Co tu jest nie tak? To nie Alex jest źle, tylko słowo was jest źle. Słuchajcie, ćwiczymy present perfect. Present perfect nie ma w sobie czasownika was jako słówka pomocniczego. Was oznacza był albo była, w dodatku w czasie past simple, innym czasie przeszłym. I nie jest to słówko pomocnicze, przynajmniej nie w tym czasie. Musimy zrobić Alex zebrał mnóstwo pieniędzy na cele charytatywne, a nie Alex był zebrał, bo to nie brzmi poprawnie. I teraz trzeba wstawić słówko pomocnicze związane z czasem present perfect. I jest to słówko has. Alex has collected lots of money for charity, czyli Alex zebrał mnóstwo pieniędzy na cele charytatywne. Has jest słówkiem pomocniczym w present perfect. A dlaczego nie have na przykład? Bo Alex to jest on. A on łączy się z has, czyli trzecia osoba liczby pojedynczej <clears throat> łączy się z has w tym czasie. A teraz zrobimy jeszcze jedno ćwiczenie na tej samej stronie, ćwiczenie piąte na stronie sześćdziesiąt jeden. Polecenie brzmi tutaj: uzupełnij w zeszycie zdania, wybierając między słówkiem for oraz since. I teraz to też jest nawiązanie do początku naszej lekcji, bo musimy rozróżnić, kiedy używać for, a kiedy since. Słuchajcie, gwoli przypomnienia, for używamy do okresów czasu, na przykład kilku godzin, dni, miesięcy, lat. For oznacza od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy, od kilku lat, dni, godzin i tak dalej, i tak dalej. Jakiś przedział. Natomiast since też oznacza od, albo no od przeważnie. Ale używamy tego do konkretnych punktów w czasie, na przykład konkretnych dat, konkretnych pór dnia, pór roku, konkretnych dni, konkretnych miesięcy, ewentualnie konkretnych wydarzeń. Taka jest różnica. Oba wyrazy oznaczają od, ale e, różnica w zastosowaniu jest znacząca.
I przykład pierwszy. I've known my best friend, coś tam, coś tam, two thousand six, czyli znałem mojego przyjaciela, najlepszego przyjaciela od dwa tysiące szóstego, ale my to rozumiemy po polsku jako znam mojego najlepszego przyjaciela od dwa tysiące szóstego roku, bo poznałem go i znam go do teraz, czyli wydarzenie z przeszłości ma wpływ na teraźniejszość. Jest to założenie tego czasu present perfect. Ale teraz tak, mamy konkretną datę. Trzeba tutaj wstawić albo for, albo since. Since jest właściwą odpowiedzią. Dlaczego? Bo since łączy się z konkretnym punktem w czasie, jaką jest, jakim jest data two thousand six. To jest właściwa odpowiedź. Kolejny przykład, drugi. Carla's done charity work, she was twelve. I to musimy rozumieć jako Carla działała charytatywnie, odkąd skończyła dwanaście lat. My po polsku możemy to też przetłumaczyć w ten sposób. Carla działa charytatywnie, odkąd skończyła dwanaście lat. To drugie tłumaczenie jest lepsze, bo e, mamy wtedy, wtedy ogląd na to, jak e, długo Carla zajmuje się tym, czym się zajmuje. Ona rozpoczęła tę działalność charytatywną w wieku dwunastu lat, ale ta działalność trwa do teraz, czyli spełniamy to założenie czasu present perfect. Wydarzenie z przeszłości ma wpływ na teraźniejszość. Teraz tak, tu musimy wstawić, odkąd skończyła dwanaście lat, czyli moment, dzień urodzin, dwunasty, powiedzmy, musimy potraktować jako punkt w czasie. Dlatego to jest wydarzenie, jakieś wydarzenie z przeszłości i traktujemy je jako punkt w czasie, to, że skończyła dwanaście lat. I dlatego tutaj since jest właściwą odpowiedzią, bo ukończenie te, tego dwunastego roku życia traktujemy jako punkt w czasie. Trzeci przykład. You've studied three hours. Well done. Uczyłeś się przez trzy godziny. Dobra robota. Ale możemy to też przetłumaczyć jako uczysz się od trzech godzin. Dobra robota. Zacząłeś uczyć się w przeszłości, uczysz się do teraz. Czyli znowu spełniamy założenie czasu present perfect. To, co e, rozpoczęliśmy w przeszłości, trwa do teraz. Możemy śmiało, e, albo ma po prostu związek z teraźniejszością i e, możemy to przetłumaczyć po polsku na czas teraźniejszy. I słuchajcie, od trzech godzin to nie jest punkt w czasie, to jest przedział, okres, jaki, okres czasu. Dlatego tutaj musimy wstawić for. You've studied for three hours. Uczysz się od trzech godzin. Dobra robota. Dlaczego? For, bo mamy przedział czasu. Three hours, trzy godziny.
Przykład czwarty. I haven't eaten this morning. I'm hungry. Ja nie jadłem od dzisiejszego poranka. Jestem głodny. Słuchajcie, dzisiejszy poranek traktujemy jako e, punkt w czasie. W dodatku ten poranek się jeszcze nie skończył i mogę zjeść coś e, jeszcze tego samego poranka. Ale to już takie, e, taka dygresja. This morning to jest punkt w czasie, dlatego teraz musimy posłużyć się słówkiem since. I haven't eaten since this morning. E, czyli ja nie jadłem od dzisiejszego poranka. No to praktycznie, prawdopodobnie e, ten poranek się jednak skończył, ale chodzi o fakt niejedzenia. E, tutaj podajemy słowo od kiedy. I to jest decydujące, dlaczego to jest w czasie present perfect. Używając słowa since, będziemy używać present perfect, mimo tego, że ten poranek się skończył. E, I słuchajcie, since, dlaczego? Bo mamy punkt w czasie, this morning, konkretna pora dnia. I'm hungry, jestem głodny. I przykład piąty. Tom's been here a long time. He arrived early. Tom był tu przez dłuższy czas. Albo Tom jest tu od dłuższego czasu. I to drugie tłumaczenie jest lepsze, bo pokazuje nam wpływ przeszłości na teraźniejszość. To pojawienie się Toma ma wpływ na teraźniejszość, bo on nadal tutaj jest. I to zdanie drugie jest w innym czasie, w past simple. Po prostu podajemy mniej więcej kiedy, kiedy się pojawił wcześniej. Dlatego nie, nie musimy tutaj używać present perfect. I słuchajcie, a long time, dłuższego czasu, to jest przedział czasu, to nie jest punkt w czasie, ani data, ani konkretna pora dnia, ani pora roku. Dlatego tu użyjemy for. For a long time. Tom's been here for a long time. Czyli Tom tak naprawdę, tak naprawdę to S to jest skrót od has. Tom has been here for a long time. Czyli Tom jest tutaj od dłuższego czasu. He arrived early. On przybył wcześniej. I słuchajcie, nie chcę was już męczyć więcej. Na dziś wystarczy. Następny film ukaże się niebawem. Mam nadzieję, że e, skutecznie sobie e, przypomnieliśmy to, co sobie założyliśmy w celach e, lekcji, czyli przypomnienie wiadomości o czasie present perfect. I słuchajcie, dziękuję Wam w takim razie za uwagę. I tak jak mówię, mam nadzieję, że udało nam się zrealizować to, co sobie założyliśmy. Wracajcie do tego filmu, jeśli tylko uznacie, że musicie. Pozdrawiam i do usłyszenia.